Obama.
Witajcie. Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę inny, bowiem dzisiaj nie będzie redaktora naczelnego, lecz który opowie wam moje
Pan doktor Borbob.
Małe gimbusiaczki.
Słodziutkie.
w jaki sposób doszło do tego, że urodziliście się na tym świecie. Zatem, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku dowiecie się, skąd tak naprawdę biorą się dzieci.
Jebnijcie.
Kutasa do góry i... No dobrze, na wstępie chciałbym obalić powszechnie uznawaną teorię na temat tego, skąd się biorą dzieci. Zapewne w szkołach powiedzą wam, że aby doszło do narodzin, to mężczyzna musi włożyć swój
Gówniaka.
Penis.
w wagina kobiety, po czym wystrzeliwuje nasienie, by następnie zapłodnić komórkę jajową, która potem rośnie w brzuszku, aż po 9 miesiącach wyjdzie.
Penis.
Gówniak.
Powiem wam coś, to wszystko kłamstwo. Prawda jest niezwykle straszna oraz przerażająca. Zatem jeżeli nie chcesz stracić resztek człowieczeństwa, to wyłącz ten film, choć będziesz tego żałować. Otóż dzieci tak naprawdę są tworzone w specjalnych, napędzanych międzygalaktycznym paliwem produkowanym w Sosnowcu kryształowo-węglowo, krzemowo, adamentiowo, amelininowych komorach jonizujących, międzycząsteczkowe, epifenomeryczne, tranzestyty tetrawinylokulub
Bum bum fufullo bobu analne.
składników duszy oraz ciała, tym samym dokonując spektakularnej fuzji egzostrukturalnej, w wyniku której powstaje piękno życia, jakim jest.
Gówniak.
Otóż całe to skomplikowane urządzenie, a wręcz sieć urządzeń, znajduje się tuż obok fabryki mrożnych kurczaków pod terenem strefy 51. Oczywistym jest, że całej operacji przewodzi nie kto inny jak Obama. Otóż Obama do każdej kryształowo-węglowo-krzemowo-adamentiowo-amelinowej komory jonizującej międzycząsteczkowe epifenomeryczne tranzestyty tetrawinylo
Kulu bum bum fufulło analne.
składników duszy oraz ciała dodaje swoją własną cząstkę, tak zwaną iskrę Obamusa, dzięki czemu Obama wraz ze swoją organizacją potrafią jednocześnie zaszczepić w nas, ludziach, ukryte zło, które pod wpływem odpowiednich impulsów oraz stymulantów może wyjść na zewnątrz i ogarnąć naszą duszę w mroku, podobnie jak duszę Pudziana jakiś czas temu. Dzięki temu Obama może w jednej chwili posiąść armię milionów demonów, których jedynym celem jest śmierć i zniszczenie. No dobrze, ale w takim razie skąd dzieci się biorą w naszych domostwach? Otóż sprawa jest niezwykle prosta. Otóż Obama i jego ludzie kontrolują nasze umysły, przez co wydaje się nam, że dzieci rodzą się z i że kobiecie rośnie brzuch.
Pizdy.
Tak naprawdę to wszystko to iluzja, lecz jest na tyle realna, że nie zaleca się kobietom grzebania w wieszakiem w celu potwierdzenia tej teorii, gdyż może dojść do krwawych i śmiertelnych wypadków.
Cipie.
Ponadto od czasu do czasu rodzi się umysł odporny na iluzję Obamy, wówczas Obama musi udać się do takiej samicy i osobiście ją zapylić swoim złowrogim,
Pytonem Lordem Ciemności Obamusem.
Śmierdziele.
po czym usuwa pamięć tego zajścia z jej głowy, co często mylone jest z uprowadzeniami przez UFO. No ale wracając, to generalnie cały nasz świat, wszystko to, co robimy i czujemy, to w dużej części iluzja, ale o tym postaram się opowiedzieć może kiedy indziej. To tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby obejrzeć jakieś nasze inne odcineczki.